Dzień dobry, zapraszam do kolejnego odcinka, w którym dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pyszny obiad z niewielu składników i w zasadzie większość z nich jest z puszki. Zapraszam do oglądania. Produkty, które potrzebujemy na pewno, to jest fasola czerwona z puszki, pomidory krojone albo pulpa oraz kukurydza. Do tego cebula i ulubione przyprawy. U mnie będzie przyprawa do pizzy. Opcjonalnie możemy użyć też pieczarek. Zaczynamy od krojenia cebuli w niewielkie paski. Teraz, jeżeli używacie też pieczarek jak ja, to podsmażamy najpierw cebulę i dodajemy pieczarki plus reszta składników. Jeśli nie, to omińcie dodawanie pieczarek i dodajcie tylko cebulę. Na patelnię dajemy około 2 łyżki oleju i będziemy teraz smażyć na niej cebulę. Dodajemy nasze opcjonalne składniki. U mnie są to pieczarki, może być też papryka lub inne rzeczy, które macie, tak zwane leftovers z poprzednich obiadów. Solimy nasze składniki. Teraz czas na przygotowanie naszej fasoli i kukurydzy. Wszystko wylewamy na durszlak i płuczemy pod zimną wodą, żeby mieć kwestię takiej mazi. I dodajemy kolejno najpierw kukurydzę, a później fasolę do naszej patelni. Cebula ma taki złoto-brązowy kolor, dodajemy pozostałe składniki po kolei, czyli jak wspominałam, najpierw kukurydza. W końcu dodajemy puszkę pomidorów lub pulpy.
Jeszcze jedną puszkę, ponieważ lubimy, jak jest bardziej pomidorowy sos. Etapie również dodajemy przyprawy. Ja mam taką przyprawę do pizzy i nie wiem, skąd ją mam, więc Wam nie powiem, co tam dokładnie jest, ale na pewno oregano, tymianek, bazylia. Tak, raczej większość tych przypraw. I tego daję około, powiedzmy, 2-3 łyżki. Do tego łyżkę papryki słodkiej mielonej, łyżeczkę pieprzu mielonego i oczywiście nasz ulubiony sporo. Jeśli lubicie mieć to bardziej ostre, to polecam dodać sobie też chili, no ale ogólnie przyprawy to są według własnego upodobania. I mieszamy wszystko. Ja w tak zwanym międzyczasie ugotuję teraz makaron. Penne oczywiście, no bo jakby inaczej. I wiecie, to nie jest też tak, że ja Wam pokazuję jakieś danie, biorę 3 puszki i wrzucam na patelnię i tyle, ponieważ chciałam Wam pokazać tą potrawę, dlatego że ona jest bardzo dobra na zużywanie resztek, bo możecie ją zjeść z resztką kaszy, z ziemniakami, z ryżem, jak Wam został, z ryżem ugotowanym, z makaronem, jak macie resztkę, z czymkolwiek, oraz możecie dodać też do środka wszystko, co Wam zostało, no może oprócz sałaty, ale wiecie, o co chodzi. Tak więc przepis jest bardzo super i myślę, że możecie go wykorzystać na wiele różnych sposobów, bo w zależności od tego, jakie dacie przyprawy, tak on i tak będzie inaczej smakował. Tak więc same plusy. Jeśli lubicie, możecie też opcjonalnie dodać ser na wierzch, on jak się stopi, to będzie się fajnie ciągnął razem z tym wszystkim. Prezentuje się finalne danie. Wam życzę smacznego, dajcie znać, jeśli wypróbujecie ten przepis, czy Wam się sprawdza. Dzięki za oglądanie i do następnego.